Siemanko moi drodzy, dzisiaj temat stołów spawalniczych, ale uwaga, pokażę Wam różne nietypowe zastosowania, jakie znalazłem dla tych stołów spawalniczych, które teoretycznie kojarzą się stricte ze spawaniem, no bo sama nazwa nam to wskazuje, a wcale tak nie musi być. Ten odcinek planowałem już od dłuższego czasu, ale jakoś inne tematy wydawały mi się jakieś pilniejsze, ważniejsze, często o nie pytaliście i tak odkładałem tą tematykę. I gdyby nie aukcja WOŚP na stół spawalniczy od G P P H, no to pewnie nie byłoby tego odcinka, gdyż to właśnie ona stała się katalizatorem i jeżeli macie ochotę zakupić taki stół wspierając jednocześnie WOŚP, no to zostawiam Wam link w opisie. W tym odcinku także przypomnę Wam o tym, że do oddania zupełnie za darmo jest spawarka, taki migomat bez gazu od Parkside'a, którego znacie z serii odcinków, testów, które przeprowadziłem na tej maszynie. Ale póki co wracamy do tematyki stołów spawalniczych. W tle widzicie krótką historię tego, w jakich warunkach mniej więcej ja musiałem spawać przez długi czas, czyli gdzieś na ziemi, na jakichś płytach wiórowych, na koziołkach. I jestem szczerze przekonany, że wielu hobbystów spawa w bardzo podobnych warunkach, a czasem nawet i gorszych. Moi drodzy, pocieszę Was jednak, ponieważ jest wiele firm, firm przemysłowych, które nie stosują stołów spawalniczych. I naprawdę nie mówię tu o jakiejś garażowej produkcji czy firmach jednoosobowych, tylko naprawdę o jakichś większych zakładach przemysłowych. Ogólnie stoły spawalnicze wypłynęły na przestrzeni ostatnich kilku lat do takiego środowiska hobbystycznego. Wcześniej nie obserwowałem takiego boomu na te, y, wyposażenie warsztatu, a teraz często się to przewija na jakichś grupach facebookowych, na forach zapytania o tego typu sprzęt. No, nie dziwię się, ponieważ jest to dosyć wygodne. No i koniec końców i ja taki stół mam. Jak wiecie, mam niewiele miejsca, więc i stół jest niewielki, ale za chwilę zobaczycie, że mimo niewielkich gabarytów tego stołu, to bogate wyposażenie pozwala mi, że tak powiem, rozwijać jego możliwości przez dokładanie różnych modułów. Pytacie się mnie często, jaki to jest model stołu, więc to jest wersja Eco od G P P H. Obecnie w większości to właśnie na tym stole nagrywam dla Was różne testy i poradniki. No i to jest dobry moment, żeby powiedzieć, że ten migomat, który widzicie tutaj, y, w tle podczas pracy, to jest właśnie ten migomat, który jest do oddania. Moi drodzy, piszcie maile na adres, który był podany w poprzednim filmie, ponieważ został Wam tylko tydzień. A jeżeli śledzicie kanał, to wiecie, że Testy tej spawarki wypadły całkiem nieźle, mimo różnych negatywnych opinii. Moim zdaniem wielu hobbystów może być naprawdę zadowolonych z tego sprzętu. Ale wróćmy do głównego kontentu, czyli stołów spawalniczych. Na chwilę przenosimy się na Targi Kielce. Zostawiam Wam link w opisie, bo tam dowiecie się dużo więcej na temat stołu, który jest na aukcji WOŚP, bo to jest stół D I Y. I mimo że z wierzchu może wydawać się dosyć delikatny, to od spodu jest żebrowany i jest naprawdę sztywny, więc sądzę, że dla większości hobbystów, ale także i dla jakichś półprofesjonalnych zastosowań może okazać się on wystarczający. Zapewne każdy, kto śledzi odcinki, doskonale wie, że do spawania ten stół jest używany bardzo często u mnie w warsztacie i to nawet takich szalonych projektów jak gokart z hulajnogi. I jak widzicie, mimo dość sporego gabarytu tego pojazdu, udało się przy pomocy stołu spawalniczego taki pojazd wykonać, oczywiście przy zastosowaniu odpowiedniego sprzętu. Tutaj macie też tą prasę, którą niedawno wykonałem, już jest u jednego z moich widzów. Co prawda nie był to film stricte o robieniu prasy, tylko o teście spawarki Parkside, ale tylko dzięki zastosowaniu stołu spawalniczego byłem w stanie tak szybko i wygodnie wykonać tą prasę. No w innym wypadku musiałbym się nieźle namęczyć na jakichś płytach i bez tych dodatkowych mocowań, a tak praktycznie w ciągu jednej dniówki ogarnąłem całą prasę. Okej, ale to są zastosowania, które no każdemu przychodzą do głowy na samą myśl o stole spawalniczym. Jedyna rzecz tutaj taka interesująca to jest, w jaki sposób te elementy były mocowane, jak został wykorzystany osprzęt, ale to jest raczej temat na inny film. Tu widzicie na przykład pracę w drewnie. Myślę, że w warsztacie stolarskim taki stół również świetnie się sprawdzi. Już oczami wyobraźni widzę jakieś drewniane konstrukcje, które zostały na początku ustalone przy pomocy osprzętu, a potem na przykład sklejone i ściśnięte przy pomocy ścisków. A, a tutaj ciekawe zastosowanie. Co prawda trochę mało delikatne dla samego stołu, ale mamy do czynienia z doginaniem blachy. No moja krawędziarka nie zawsze sobie radzi z takimi gięciami. No i w inny sposób byłoby to trudno zrobić, a tutaj właśnie dzięki temu, że mogę to, że tak powiem, ścisnąć na dużej płaszczyźnie, no to nie było z tym problemu. No i w... udało się nam wykonać osłonę do mojej frezarki C N C, którą także znacie z innych filmów, i te osłony o dziwo działają. A te ujęcia kojarzycie z filmu, yy, który powstał przy współpracy z Eriką Pneumatyka Automatyka? Tak, dokładnie to jest ten film, w którym robiliśmy instalację pneumatyczną w moim warsztacie.
I zobaczcie, jak ja tutaj konstrukcję musiałem wykonać tylko po to, żeby zrobić kilka fajnych ujęć. No, przydało się GoPro, które mamy po części dzięki środkom od widzów, tak więc dziękuję Wam serdecznie. Ale no, przy okazji możecie też zobaczyć, ile jest pracy nad takim jednym prostym ujęciem, które w filmie trwa kilka sekund. No tutaj gdzieś sześć, może osiem godzin spędziłem nad tymi wszystkimi ujęciami tych elementów. Potem jeszcze trzeba było to oczywiście podocinać, zmontować, ale stół spawalniczy spełnił swoją robotę, bo dawał mi taką konstrukcję jak z klocków Lego. Mogłem sobie układać dowolne konfiguracje, odpowiednie zasięgi, odpowiednie wysięgi i dzięki temu te ujęcia było mi dużo, dużo łatwiej zrobić. Nie musiałem, że tak powiem, powiem, wykonywać specjalnych przyrządów. A teraz widzicie powstawanie ramy do napisu CyberPunk, który bardzo Wam się podobał. Podejrzewam nawet, że lepiej niż gra. I tutaj jest dużo prac, które byłoby ciężko wykonać w ogóle bez tego stołu, bez tego przyrządowania. Więc jak sami widzicie, tylko wyobraźnia ogranicza Was w tym, jak wykorzystacie Wasz stół spawalniczy. Wróćmy teraz na chwilę na halę targową, bo oprócz takich zwykłych pokazów spawalniczych, to taki stół spawalniczy można wykorzystać też jako stół do mocowania jakiejś wystawy, jakiegoś osprzętu, szczególnie jeżeli są to maszyny. No ja tu akurat nie mam przykładów na filmie, ale gdybyśmy chcieli jakąś konstrukcję przestrzenną zaprezentować na jakimś stoisku, na targach, na witrynie, no to jest to całkiem dobre rozwiązanie. Oczywiście nie muszę chyba mówić, że stół spawalniczy potrafi też współpracować z robotem spawalniczym, tak jak tutaj widać, bo to jest też takie w miarę oczywiste. Zwróćcie uwagę też na ten stół D I Y, że on jest dosyć lekki, więc na przykład można go zabrać gdzieś na jakąś budowę i używać sobie jako, że tak powiem, trzeciej ręki podczas różnych prac budowlano-konstrukcyjnych, no gdzie często trzeba coś sobie przytrzymać, żeby na przykład dociąć jakiś element, czy jakoś go poszlifować. No ja tutaj znowu będę chyba giął jakąś blachę. No tak jak mówię, jeżeli oglądacie te moje filmy, to te tematy ze stołem spawalniczym przewijają się naprawdę często. No ja, ja o tym cały czas nie mówię, ale no bystry obserwator na pewno widzi takie rzeczy. O, tego filmu jeszcze nie było, a tutaj bardzo ciekawe zastosowanie. Piła jest oparta o bazy, no i do zderzaka będziemy sobie dosuwali taki pręt gwintowany z gwintem trapezowym. No i dzięki temu utniemy sobie równe odcinki tego pręta. Mimo że sama piła nie jest wyposażona w zderzak, to właśnie w taki sposób sobie ogarnąłem ten temat. No i to było bardzo sprytne, przyjemne i wygodne rozwiązanie.
No a potem czekało mnie żmudne gratowanie ostrych krawędzi, fazowanie tych szpilek, bo to były szpilki metryczne i szpilki trapezowe. No ale tutaj znowu stół spawalniczy, on jest taki dosyć niski, więc sobie mogłem wygodnie usiąść, zamocować sobie szlifierkę przy pomocy tych ścisków i pracować wygodnie. Jak widzicie, było ciepło przy otwartych drzwiach. Kolejne bardzo ciekawe rozwiązanie. Moi drodzy, ja jestem ogromnie ciekaw, jak Wy wykorzystujecie Wasze stoły spawalnicze. Na pewno macie różne, kupne, własnej konstrukcji, może macie jakieś stoły warsztatowe, które macie wyposażone w jakieś otwory właśnie montażowe i używacie ich do właśnie takich nietypowych prac. Bardzo bym Was prosił, żebyście się podzielili tym w komentarzach. Nawet można podsyłać jakieś linki, zdjęcia, jakieś linki do filmów, bo niestety w ludzkiej naturze już tak jest, że jeżeli sobie coś zakodujemy w głowie, że stół spawalniczy to jest tylko stół spawalniczy, no to niestety tak może <laughs> pozostać. A widzieliście tutaj naprawdę kilka przykładów, że tego stołu można używać na wiele, wiele różnych sposobów. I pewnie jeszcze wiele innych sposobów użycia by się znalazło, na przykład w jakimś warsztacie samochodowym. Mogę sobie śmiało wyobrazić, że do przytrzymywania jakichś elementów przy demontażu, przy jakichś testach, tak samo gdybyśmy na przykład chcieli testować jakiś duży silnik elektryczny, no to wiadomo, że przy pierwszym uruchomieniu ten silnik może gwałtownie szarpnąć. Jeżeli zamocujemy go do stołu, no to likwidujemy jakieś ryzyko tego, że ten silnik może się, może spaść z tego stołu, może zrobić komuś krzywdę, może powyrywać kable. Jestem przekonany, że ludzie, którzy obracają się też w innych środowiskach, na przykład, nie wiem, wędkują, mają gospodarstwa rolne, może wykonują jakieś bardziej artystyczne rzeczy, na przykład nie tyle prace stolarskie, co jakieś na przykład rzeźbiarskie. No wydaje mi się, że zastosowań by znaleźli dużo, dużo więcej niż ja tutaj Wam zaprezentowałem. Stąd jeszcze raz ponawiam moją prośbę, żebyście się podzielili w komentarzach właśnie takimi nietypowymi zastosowaniami. Może porobiliście jakieś dodatkowe przyrządy specjalne do tego stołu, które Wam ułatwiają pracę. Proszę, podzielcie się tym z nami. A ja już pomału Wam dziękuję za uwagę. Dziękuję wszystkim patronom, którzy wspierają ten kanał. Osoby, które chciałyby jednocześnie posiadać stół i wesprzeć WOŚP, zachęcam do zajrzenia na aukcję od G P P H. No i cóż, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, hej!